Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator 99 poszukamy sobie ofert za tego Titanica. A tak dokładnie to za Titanic Nyan Cata. Tak się tutaj prezentuje. Ja przed tym, jak go dostałem, to nawet nie wiedziałem, że on tutaj lata, a widzicie, widzowie, on lata. Ma tutaj taką różową, tak nie wiem, jakiś krem. No podsumowując, prezentuje się no fajnie, fajnie, taki pikselowy, fajny. Ale ja dzisiaj nie o tym, ja dzisiaj o szukaniu ofert. A więc ja już lecę, przypominam na starcie o zostawieniu subika z dzwoneczkiem, łapeczki w górę oraz napisaniu w komentarzu swojego niku. Oraz również zapraszam na Discordzika. A co? Ja już lecę na pierwszą trading plazę. I ja już jestem na pierwszej trading plazie i zobaczymy, co tutaj dostanę za oferty. I dobra, leć pierwsza tutaj oferta. Kurde, Golden Shiny Huge, no ja ich nie lubię, ale zobaczę, tam się tej typeczkowi rozkręcić. Ten Dolcat, no może on ma real rap, ale wątpię, że ta Fairy ma real rap, ale zobaczę, ile tutaj wystawić typeczek. Oj, no póki co 5 milionów, no ale już powoli, powoli leci dalej. No za tego Titanica to minimum 6 milionów. I ziomeczek się pyta, czy wystarczająco. No ja tutaj od razu cancela daję, no co to jest za oferta w ogóle? Nie dość, że z 700-800 milionów, bo tyle się świeżych więcej płaci, no to jeszcze taka Fairy, no ja tutaj canceluję. Pierwsza oferta, no może spoko, ale no tutaj typeczek mnie chciał oskamować lekko. Ale może następne oferty będą lepsze. I dobra, druga oferta tutaj. Huge Nightmare Dog w wersji Golden. No tutaj jest chyba Glitch Trap, ale on jest jeszcze do zdobycia na tym evencie. No a więc druga oferta no taka dość średnia, dość średnia. Liczę tutaj no na coś więcej. O kurde, jaki gargantuan mi tutaj wyskoczył. Ale dobra, ja kanceluję. No ale liczę tutaj na coś dużo, dużo lepszego. No ale może w kolejnych ofertach będzie coś prawdziwszego, na przykład jakieś glitche trapy i lepszego, bo póki co takie średnie, średnie te dwie oferty. I dobra, leci trzecia oferta, no i tutaj już widzę, że normalna dosyć, bo ten enchant, no on nie ma real rap tutaj. Gemiki czyste, no zobaczmy, ile tutaj typeczek na koniec da. No 4 biliony już przekroczył tutaj i leci chyba teraz po 5. No 4 biliony tutaj już 4,5 przekroczył, 4,7 za chwilę będzie, no leci tutaj chyba po 6. O, ma też tutaj nowe huge'iki, huge super spidery, huge arcade dogi, ale tutaj napisał, że już koniec oferty, no trochę za mało, a więc ja tutaj kanceluję, ale powiem wam, że no całkiem, całkiem ta oferta. Najlepsza póki co, najwyższa, bo tamta była z glitch trapem. Tutaj patrzcie, ziomeczek wystaje za 2 biliony tą Fairy, a więc mi się wydaje, że ona z bilion maksymalnie jest warta. O kurde, ziomek tutaj ma Titanica, no ładny, ładny ten Pegasus, jeszcze w wersji shiny, no bogol. Jakby mi takiego za Nyan Cata dał, no to ja bym nie narzekał. Ale zobaczmy, co jeszcze tutaj ludzie mają do zaoferowania. I dobra, leci tutaj czwarta oferta, Titanic Gingerbread Corgi z hashtag 17. No powiem wam, że Bardzo mocna oferta. Taki to się tutaj naprawdę nie spodziewałem. No ja tutaj dałbym ready, ale ciekawe, czy się zgodzi typeczek. No wątpię, ale no przemocarna oferta. 17 hashtag, a 1100 exist. Ja jestem pod wrażeniem. No ciekawe, czy tutaj się zgodzi, czy nie. Ale to by był w sumie pierwszy odcinek, na którym bym Titanica wytradował i wydaje mi się, że na W. Ale zobaczmy, zobaczmy, czy się zgodzi tutaj typek. Ja jeszcze zobaczę na Rap Pets 99 albo na Cosmic Values, czy to na pewno jest normalny rap. No 6 bilionów pokazuje na Cosmic Values, ale ile Nyan Cat? No Nyan Cat też 6 bilionów, ale ten jest 17 hashtag. A więc wydaje mi się, no ale skancelował, że byłbym na lekki plusik. No ale trudno, na tej trading plazie już nikt nie chciał dać żadnej oferty, to była ostatnia oferta. A więc co, ja lecę na drugą trading plazę. Jestem już po zmianie trading plazy i zobaczmy, co tutaj mi ludzie zaoferują za tego pięknego Titanica. I dobra, leci pierwsza oferta na tej trading plazie. O kurde, Huge Rainbow Storm Agony. Warty 2 biliony, no 4 biliony to już dobija typeczek, bardzo mocna oferta. Ale to przede wszystkim przez tego Huge Storm Agony w wersji Rainbow. I też tutaj mamy Huge Rainbow Unicorna w wersji Rainbow, ciekawa nazwa. Ale no na pierwszą ofertę tutaj 4 biliony są. No trochę brakuje, ale bardzo mnie ten ciekawi Huge Storm Agony. Napisał, żeby poczekać, może to jeszcze coś dołoży. No, gifciki, a więc tutaj widzę, że ciężko będzie. Ale tak czy siak spoko oferta. Ja kanceluję, pierwsza oferta już za mną. No i póki co ta druga Trading Plaza zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Teraz tylko oby tak dalej. I dobra, druga oferta Titanic Pineapple Cat. 6,6 biliona. Typeczek napisał mi, czy mam adsy. No ja niestety nie mam żadnych, a więc będę musiał skancelować, ale druga oferta, no naprawdę bardzo, bardzo też spoko. 600 hashtag równy, no jestem pod wrażeniem tej Trading Plazy. A więc ja kanceluję, ale no druga oferta znowu tutaj na plus. I dobra, od razu tutaj nie zdążyłem podsumować drugiej oferty i tutaj typeczek, jak widzicie, już chce składać trzecią ofertę. A więc ja tutaj wyczekuję, zobaczmy, co mi tutaj zaoferuje. Ale typek tutaj wyszedł z gry z trzecią ofertą, a więc no nie ma tej trzeciej oferty. Myślałem tutaj, że taką szybką ofertę dostanę, no ale jednak nie. Muszę dalej szukać. I dobra, leci tutaj trzecia oferta. Huge Blurred Axolotl Rainbow. 40 existów tylko. Pierwszy raz tego Huge'a widzę, no bardzo, bardzo fajna oferta. Może rapu nie ma jakiegoś za wysokiego, ale kurde, i tak 40 exist, pierwszy raz go widzę. No bardzo spoko oferta na trzecią ofertę. Ale tutaj daję cancela, no mogła być lepsza tutaj oferta, ale i tak bardzo, bardzo ciekawa. A więc ta Trading Plaza póki co, no bardzo, bardzo dobrze. I dobra, czwarta oferta na tej Trading Plazie, czyli Ostatnia, no ale tutaj widzę, że powoli wykłada te huge, a więc no nie będzie takiego szału, ale zobaczmy, zobaczmy. No 500 milionów będzie? No chyba niestety nie. No a więc czwarta oferta, no taka dosyć, dosyć średnia, ja kanceluję. I na tej trading plazie byłoby już to na tyle, a więc ja lecę na trzecią i zobaczymy, co tam dostanę. I ja już jestem na trzeciej, czyli na przedostatniej trading plazie w dzisiejszym odcinku. No i co, zobaczmy, co tutaj mi zaoferują ludzie za tego Titanica. Dobra, pierwsza oferta na tej trading plazie. Aha, myślałem, że w gemach, ale jednak huge hippo w wersji Rainbow Shiny. 4 existy, co tutaj ziomek miał za farta w ogóle? 7 tylko takich jest na świecie i ten typeczek ma takiego. 22 biliony rapu. Ja nie wiem, czy on ma tutaj taką wartość, ale wydaje mi się, że nie. Ale i tak 7 exist ma tylko ten huge Rainbow Shiny. Huge Hippo. No on tutaj daje ready. Ja niestety będę musiał skancelować, ale i tak bardzo spoko oferta jak na pierwszą. Oby tak dalej. I dobra, druga trading plaza, huge strawberry krówki w golden wersji. Ciekawa ta oferta, 17,5 biliona. No ja tam mówię, że daję oczywiście ready. Ziomek sobie w glitche trapy zainwestował. No ja kanceluję oczywiście, ale druga oferta jest, to jest. Taka pół ta oferta, pół na pół, no bo w glitche trapach, ale zawsze coś tam zaoferował typeczek. I dobra, leci trzecia oferta na tej trading plazie. Póki co powiem wam, że spoko te oferty. Takie dość specyficzne, tutaj w ogóle jajuszka, no kusi, kusi typeczek. Kusi, kusi tej kurde, ile on ma co za kolekcję jajek. No kurde, taką ofertę to ja bym zaakceptował tutaj, no ale jednak ciężko może być, ale kurde, ile on tego ma w ogóle. Ta Rainbow w ogóle książeczka, 2 biliony prawie warta i 5,7 bilionów wystawił, no te prezenty, wszystko tutaj raczej powinno iść w górę, a więc tej pod inwestycję mógłbym wziąć, ale cancela daję. No ale i tak bardzo, bardzo spoko oferta. No tą trading plazę na pewno do pozytywnych bym zaliczył. Bardzo mi się tutaj podobają oferty. I dobra, leci czwarta oferta na tej trading plazie, czyli raczej ostatnia, ale tutaj widzę 500 milionów, a więc no ta oferta dosyć, dosyć średnia. No ja oczywiście cancela daję, a więc no taka średnia do zakończenia, taka średnia. Ale jeszcze została mi ostatnia trading plaza, a więc ja was zapraszam na ostatnią trading plazę. I ja już się znajduję na ostatniej trading plazie, no i liczę, że tutaj oferty będą równie dobre jak na poprzednich trading plazach, no bo powiem wam, że nie były złe te oferty. Jakby były takie, no to bym tutaj nie narzekał. I dobra, leci pierwsza oferta na tej trading plazie, 4 biliony od razu, o dwa jednak. Ale co tutaj ziomek odpalił? Huge Axolotle, jakieś tutaj Rainbow Huge'iki, Goldy, no ciekawa oferta, dosyć ciekawa. 5,3 biliona już, a jednak 4, no coś tutaj podmienia, coś tutaj podmienia. 5,5 biliona i to już jest chyba ostateczna oferta. Bardzo spoko oferta, ale będę musiał skancelować. Są tutaj high tiery, fajnie, że tyle gemików wystawił, no ale będę musiał dać cancela. Ale pierwsza oferta na otwarcie może być, może być. Oby teraz następne równie dobrze oddały. I dobra, druga oferta, no trochę taka średnia, 700 milionów. No też oczywiście cancel. O, jakiś chicken bark, co to jest za typo? No dość rzadki podpis, ale no canceluję tutaj, canceluję. Trochę zabrakło do Titanica, ale no druga oferta jest. Zobaczymy, co to jeszcze dadzą ludzie w trzeciej i czwartej. I dobra, trzecia oferta, co to są za huge? No, co ziomek ma za inwestycje w ogóle powalone. Tutaj Gargantuan Gifty, jeszcze tutaj kolejne Valentine's prezenty. No, powiem wam, że ciekawe te inwestycje, dosyć ciekawe. 6 milionów już przebił, no ale tutaj ten Huge Guard Dragon nie jest tyle wart w wersji Shiny. A więc będę musiał dać cancela, ale tak czy siak, o kurde, ej dobra, on leci tutaj mocno, mocno leci, już bilion powyżej dał. Ej, no tego to się nie spodziewałem, naprawdę. Najmocniejsza oferta chyba w dzisiejszym odcinku, oprócz tego Huge Guard Dragona w wersji Shiny, no to nic tutaj Glitch Trapa nie ma. A więc no ja tutaj podziękuję typeczkowi za ofertę, ale no muszę dać cancela, ale też kolejna spoko, spoko oferta. No dzisiaj dosyć sporo fajnych ofert jest. I dobra, czwarta, ostatnia oferta, 6,22 biliona, 3 biliony gemów niecałe, 6,2 biliona gemów łącznie. Tutaj jest Huge Golden Shiny Fireball Cat, ale no ja tak jak mówiłem nie lubię takich huge, a więc canceluję tutaj, canceluję i z ofert to by było dzisiaj na tyle. No kilka dobrych ofert tutaj dostaliśmy, ale co, mi już tutaj nic nie zostało oprócz rozdania sobie huge pecików. A więc lecę na Void World. I ja już jestem na Void Worldzie, a na ekranie wyświetlają wam się zwycięzcy dzisiejszego odcineczka. Gratuluję serdecznie, nagrody zostały wysłane do waszych mailboxów. A dzisiaj klasycznie, żeby wygrać, trzeba zostawić subika z wężkiem, łapeczkę w górę pod odcineczkiem, napisać w komentarzu swój nick z Robloxa, a przy okazji zapraszam was na Discorda. I jeżeli chodzi o ilość huge, to tak, 30 łapek, 1 huge, 60 łapek, 2 huge i tak dalej, i tak dalej. W skrócie co 30 łapek, 1 huge. No dzisiejsze oferty mogą być, nie były złe, nie były tragiczne, były takie okej. Ale ja już tutaj nie będę przedłużał, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na najnowszy odcinek, który wam się wyświetli po zakończeniu oglądania i co, siemanko!